Zgłosiłam się do urzędu miasta z prośbą o przyznanie lokalu. Ale odpowiedzieli, że mam za dużo pieniędzy, by mogli przyznać mi mieszkanie. A to, co zarabiamy, nie starcza nawet na zaspokojenie naszych potrzeb. W końcu dzieci zaczęły mówić mi, że jestem złą matką. Bo jestem biedna i nie zapewniam im tego, co mają inne dzieci. Do dziś nie mamy tu bieżącej wody. Po wodę chodzimy z bratem do bloków obok. Ale czasem nic z tego, bo na przykład w zimie woda zamarza. A w soboty rano chodzę do mojej kuzynki, gdzie korzystam z jej łazienki. Tam piorę też moje ubrania. Prawie 70% Romów w Rumunii nie ma dostępu do bieżącej wody. A niemal 80% wciąż nie posiada toalety, prysznica lub łazienki w swoim domu. W Unii Europejskiej połowa romskich dzieci jest niedożywiona lub zagrożona niedożywieniem. To szokujące, że taka sytuacja ma miejsce w Europie. Czasem szukamy w śmieciach metali, żeby je potem sprzedać. Nie da się na tym dużo zarobić, ale starcza chociaż na kilo lub dwa ziemniaków, żeby nakarmić dzieci. Nie miałam... Bywały takie dni, że dzieci nie miały nic do jedzenia. Dzieci marzą o prawdziwym łóżku, ciepłej wodzie, żeby móc się umyć. Mogę dać im miłość, ale ciągle myślę o tym, że nie mają prawdziwego domu. To nawet nie jest mój dom. To miejsce w każdej chwili może zostać nam odebrane. Boję się, że nas stąd wyrzucą. Rodzina Aleksandry, podobnie jak większość sąsiadów, chciałaby się wyprowadzić z tej okolicy. Jednak ich na to nie stać. Tina jest obecnie poważnie chora i nie ma żadnej szansy, aby ktoś ją zatrudnił. Tak jak większość tutejszych mieszkańców, cała rodzina czuje się porzucona przez państwo i instytucje, które powinny nieść im pomoc.